Siema, tutaj Rychu. Gramy dalej w Black Opsa, kontynuujemy Road to Commander, mam 18 level. Teraz i po pierwsze kontrakty jakieś nowe teraz są. Tutaj jeszcze to wygrać dwa deathmatch drużynowe to już... Nie, wezmę co innego w sumie, bo to nie jest zbyt drogi kontrakt, zbyt dużo nie dostaję za niego, więc nie opłaca się go trzymać. Sztab akurat nie chcę znowu grać. Na zniszcz też za bardzo nie mam ochoty. Ukończ czołowej trójcy graczy w trybie deathmatch. Spróbujemy w to. Tutaj co jest likwidacji z wataszką. Okej. I seria ofiar śmigłowiec. Tutaj chodzi o ostatni helikopter za 11 zabić, tak mi się wydaje. Po pierwsze to trzeba go odblokować. To jest jedna rzecz. Szpiegowski, atak śmigłowca. Tak, dobre serie ofiar, czyli wataszka, deathmatch, śmigłowiec, jeszcze wataszkę muszę zarzucić. Tutaj. Okej, teraz będę miał zwinne ręce pro. Ninja. Okej. Czyli wezmę wataszkę i drugi dodatek to będzie podwójny magazynek albo kolimator. Później wywalę tłumik, ale póki co mam tłumik, żeby ninja nabić. Jeszcze wezmę sobie Pythony, bo już odblokowałem i do nich dwie bronie. Zawsze tak latam, na tę klasę też wsadzę, aczkolwiek prawdopodobnie z Famasem będę latać. I wbijamy do deathmatcha. Jedziemy. Powinienem nie mieć zbyt wielkich trudności z tą pierwszą trójką. No. Okej, wyciszę. Nie mogę wyciszyć. Dobra, gdzie indziej wbiję. Chyba w trakcie gry już jestem. Mam nadzieję, że nie jest za bardzo już rozwinięta, nie jest za daleko. Jeszcze. I jedziemy. WMD, jedna z moich ulubionych map. Któryś tam sobie robi imprezę, ja słyszę na słuchawkach, wy nie słyszycie.
Już się zaraz będzie kończyć. Ale nie będę stąd wychodzić. Widzę, że jest poziom dość wyrównany, już gra, już minuta została, więc nie są najlepsi przeciwnicy, nie zabijają ich, nie zabijają tak najszybciej. Ktoś tam jest, to tam jest przeciwnik? O, się przyzwyczaiłem do Maxa Payne, przed chwilą grałem i...
Enemy spy plane above.
O, to złe strzały, złe strzały, zła celność.
Enemy spy plane incoming.
Słyszę, jak ktoś używa tłumika, o to on.
Enemy spy plane above.
Jakie ja mam dodatki? A, laserowy i tłumik.
Spy plane ready for deployment.
Okej.
Time's almost up. Friendly spy plane inbound.
Ktoś mi chyba killa ukradł. Okej, to była kolejna gra Road to Commander i wydaje mi się, że połączymy ją z następną, bo to nie była całkowita gra. No to zostańcie tutaj, jedziemy dalej. W tym lobby bez problemu powinienem być w pierwszej trójce. Zobaczymy, jakie mapy teraz będą. No, obydwie są w porządku chyba. Firing range jest mniejszy. 40 minut. Nie, powinien to zrobić. I to też. Okej, będzie firing range, zobaczmy. Okej, tutaj wszystko jest dobrze. Później muszę wbić do demolki i nabijać Ninja Pro. Ale to jak skończę te kontrakty. Ile jeszcze czasu? Już zaraz się rozpocznie. Nie powinno być najmniejszego problemu. Chociaż trochę lepiej tak nie mówić w tej chwili. Żebym nie był za bardzo pewny siebie, żeby się nie okazało, że tu nagle jacyś super Rambo bohaterzy są moimi przeciwnikami.
Okej. Trochę sobie przyciszę. Teraz dobrze. Tutaj po prawej ktoś powinien być i po lewej stronie też.
Destroy all enemy.
Tam nie ma, tam był. Tam chyba też nie ma. Okej, wyjdzie czy nie wyjdzie? A lepiej nie. Nie czekać! Jest ktoś, nie ma? No tak, zestrzelanie. Może być ciężej niż myślałem. A, taki... Nie. <laughs> Okej, kampi tam. Dobra.
Enemy care package incoming.
Okej. Okej, wracamy do dobrej formy.
Hostile dog spotted in.
Poważnie? Psy dostał z paczki.
Enemy spy plane above.
To się nazywa fart. Naprawdę. To było brutalne. Okej, chcę wejść na górę, tak ktoś na mnie poluje.
Spy plane ready for deployment.
Okej, spy play.
Our spy plane's in the air.
Kiedy się te psy skończą? Jak można mieć takiego farta? Okej. Chodzi tu ktoś? Nie, tak?
Cobra ready for deployment.
Aj, to ma hook. Okej. Dobra, odwołamy kobrę.
Cobra standing by. Friendly Cobra inbound.
Czyli jakby ten kontrakt na ten śmigłowiec, tam było po prostu napisane: zdobądź serię ofiar śmigłowiec. I nie było konkretnie napisane jaki śmigłowiec.
Enemy spy plane above.
Aj. Okej.
A dobra, kobra go zabiła. Okej. Okay. Miałem trochę farta. Ale teraz mi nie wyszło. Okej, chodź tu, pokaż się. Dobra. Może się uda jeszcze powrót zrobić. Może Mister Farciarz Wszechczasów tego nie wygra.
Enemy spy plane incoming.
Gdzie on jest? Za głośny jesteś, stary. Tu słyszę jeszcze kogoś. Tak się ich załatwia.
Spy plane standing by. Our spy plane in the air.
Wow, ledwo, ledwo go zabiłem. Szkoda, że tam z tyłu mnie zaszedł, może byłem już blisko kobry. Wydaje mi się, że to jest strzelanie. Nie ma tomahawka. Chyba wydaje mi się, że już ktoś w tej grze zabił mnie tomahawkiem. <laughs> Znowu próbował.
Friendly spy plane inbound.
Był tam jeszcze jeden, widziałem go. No, dobra, tam też był jakiś.
Enemy care package inbound.
Okej, był jeszcze jeden.
Spy plane ready for deployment. Our spy plane in the air.
Kurde. Aj, gdyby mnie tym tomahawkiem nie zabił, to może bym to wygrała tak. Ale po prostu no fart wszechczasów, jak można psy z paczki dostać, błagam. Z paczki na palmy dostaję co najwyżej. Amunicję, tak jak tam leży w tej chwili. Jest. No dobra, trudno. Ale jestem w pierwszej trójce przynajmniej. Chyba szkoda, że nie wygrałem. Okej. Okay. Tylko raz musiałem to zrobić? Tyle? Już? Zrobiłem? Dobra, wszystko jedno. Dzięki za oglądanie, pa.